14.
Wyluzuj go na szocie. Koniec. Dobrze. Oj, to nie, to tak, żeby... No i teraz powinno bardzo ładnie pójść. Jeszcze, jeszcze. No jeszcze trochę. Pracował.
O, się przyprostować.
Zrobimy panoramę.
Όνειρο δεμένο στο μουράγιο μαύρος βαρύς ο ουρανός.
Powoli wchodzimy na wyspę Delos, gdzie podobno są wykopaliskowe atrakcje i ruiny starożytne. Jak widać, jest tu dosyć spory ruch, dużo wycieczkowców i chętnych do oglądania tego dziwa natury i budowniczych sprzed tysięcy lat. Wyspa Delos lub Dilos to raj dla archeologów. Znaczna część z jej 4 km² powierzchni zajmują imponujące ruiny z czasów antycznej Grecji i Rzymu. Równie ważne jak te z Delf czy Olimpii. No to siema! Wszystko im nadałem, wszystko wiedzą, że tu mają dopłynąć i tu na pewno dopłyną. No.
Według mitologii to na Delos Leto urodziła Zeusowi Apollina. Wyspa, która dotąd tułała się po morzu, w nagrodę została zakotwiczona czterema diamentowymi słupami pośrodku Cyklad. Takie wczasy to rozumiem. To jest ten bajer. Wylądowawszy na Delos, nie trudno się pogubić wśród rozległych ruin. Na wprost przystani znajduje się teatr i zabudowania mieszkalne. Po lewej zaś stronie rozciąga się sanktuarium Apollina, do którego pielgrzymowali mieszkańcy z całego Morza Śródziemnego. Przez prawie 1000 lat świątynia stanowiła główny ośrodek polityczny i religijny na Morzu Egejskim. Spacerując po tych antycznych ruinach, przypadkowo trafiamy na posąg Rzymianina, całkiem nieźle zachowanego, ale udawał on Greka. Jesteś boski.
Ale masz ciało greckie takie, pięknie.
<laughs>
Brzuch ciągnij.
Rzymianie uczynili z Delos wolny port. Był tu także główny grecki targ niewolników, na którym jednego dnia sprzedawano podobno nawet 10 tysięcy ludzi. W początkach chrześcijaństwa potęga i chwała Delos zaczęły przemijać i wkrótce wyspa zapadła w zapomnienie. Przez następne 2000 lat kamienie milczały, przemówiły dopiero w latach 70. XIX wieku, kiedy zjawili się tu francuscy archeolodzy.
Po prostu takie obiadki robi. Machnie ryżyk w szklaneczkę, szparagi prosto z wody, tudzież kotleciki prosto z tytki. Jest to kategoria pierwsza, niemniej mógłby się postarać o luks. Podchodzimy do wyspy Tinos. Zapoczątkujemy kąpiel wieczorną. Szukamy dziury w całym.
Η άνοιξη
Tinos odwiedzają tysiące gości, ale w większości są to greccy pielgrzymi zdążający do tutejszej cerkwi Panagia Ewangelistria, czyli Zwiastowanie.
Χιλιάδες να είναι στους τροχούς. Θεέ μου πρώτο μας τώρα, με κτίσες μέσα στα βουνά. Θεέ μου πρώτο μας τώρα, βαθύ πηγάδι
W 1823 roku zakonnica Pelagia ujrzała we śnie ikonę Matki Boskiej, którą też wkrótce wykopano z ziemi, a w miejscu znaleziska postawiono kościół. Przypisywana ikonie moc cudownego przywracania zdrowia uczyniła z miasta Tinos, inaczej Chora, greckie Lourdes. Przybywające tam kobiety padają na kolana i tak pokonują ostatni odcinek drogi do świątyni po marmurowych stopniach wyłożonych dywanem. Tutaj niestety starożytność i historia przegrywa z religią. Miejsce dawnej świątyni Posejdona i Amfitryny, jedna z kilku starożytnych budowli na wyspie, jest zaniedbane.
Spacerując, mamy jeszcze okazję wejść do przycerkiewnej szkoły malowania ikon, gdzie z ustalonych wzorców uczniowie odwzorowują kolorowe malowidła.
To jeszcze pojedziemy kawałek prosto, potem się odwrócimy i staniemy tak.
Stajemy na następną kąpiółkę przy wyspie Andros. Jest ślicznie. Rejs wydawałby się niepełen, gdyby przed naszym dziobem nie pobaraszkowały jakiś czas delfiny. Miało to miejsce podczas naszej drogi do miejscowości Batsi na wyspie Andros.
W rejsie na wyspę Andros przez cały czas towarzyszyły nam już z nami zaprzyjaźnione delfiny. Płynęły przy lewej burcie jachtu aż do główek portu Batsi. Wchodzimy do miejscowości Batsi.
Już, już, już. Co my robi? Tutaj pokazuję? Wróć, Andrzej. Can we stay here? Andrzej na prawej. Sorry, ale jak można, to można.
Czerwona ziemia na Andros sprawia, że o zachodzie słońca wyspa lśni w odcieniach brązu, zwłaszcza jej naga północna część. Andros skolonizowali przed wiekami prawosławni Albańczycy. Ich murowane domy na północy kontrastują z białymi murami i czerwoną dachówką w innych wioskach. Batsi to niewielka miejscowość rybacka 6 km na południe, z białymi domami, kawiarniami, plażami i odrobiną przemysłu na obrzeżach. Po dniu pełnym wrażeń wieczorową porą udajemy się do portowej restauracji, aby posmakować dań z owoców morza. Jedzenie smaczne, ale niestety wystawiając rachunki, Grecy strasznie oszukują. Wstyd, panie i panowie. Dlatego was turyści coraz bardziej szerokim łukiem omijają.